No, nerwów kosztowało nas to niesamowicie bardzo dużo. Kapitalna walka, znakomity turniej, ale to nie wydarzyło się tylko dzisiaj. To było 5 turniejów, 5 ciężkich, niezwykle ciężkich turniejów, gdzie rozegraliśmy po 2 mecze na każdym. Efekt finalny, wicemistrzostwo Polski po wielkim, fantastycznej grze dzisiaj, szczególnie już z aktualnym mistrzem Polski Brzezinami. Dla nas ten mecz był kluczowy, tak, bo mieliśmy tyle samo punktów co Swarek Swarzędz i było wiadomo, że punkt, gdzie bramkowo przegrywaliśmy ze Swarkiem, musieliśmy zdobyć punkt. Prowadzenie w pierwszej kwarcie dało nam troszeczkę oddechu, ale przede wszystkim konsekwentna gra, znakomita realizacja założeń taktycznych i gra całego zespołu kapitalnie do samego końca. Na końcu też był krótki róg, znowu nerwy, ale dziewczyny wytrzymały presję. No i tutaj kapitalna gra Julii Kucharskiej, która została wybrana dzisiaj najlepszą zawodniczką turnieju i tutaj faktycznie kapitalna praca dzisiaj i przez cały sezon halowy.
Ten turniej był zdecydowanie dla nas kluczowy, jako że pierwsza trójka była mocno na styku, no oczywiście poza drużyną mistrza Polski, która zapracowała sobie bardzo wysoką pozycję punktową i zagwarantowały dziewczyny sobie mistrzostwo. Tak między nami a Swarkiem było bardzo, bardzo ciasno, jeśli chodzi o punktację i kluczowe było to, żebyśmy wygrały pierwszy mecz, no i żeby co najmniej remis był w drugim i udało nam się to zrealizować. Szkoda, że nie zwieńczyłyśmy tego zwycięstwem, natomiast uważam, że był to nasz najlepszy mecz w całym sezonie i jestem bardzo, bardzo dumna z tego, co dziewczyny zaprezentowały w tym ostatnim meczu. Tak, my zawsze celujemy wysoko, cały czas powtarzam poza zeszłym rokiem, że chcemy walczyć o najwyższe cele i chcemy zdobyć w końcu ten złoty medal i pokazać, że Łozina się liczy w świecie hokejowym i możemy być mistrzem Polski.
Bardzo się cieszę z tego względu właśnie, że do ostatnich chwil ważyły się losy tytułu Mistrza Polski, do ostatnich chwil ważyły się losy drugiego, trzeciego miejsca. To jest dobre dla wszystkich, dla klubów, dla związku i przede wszystkim dla zawodniczek, że rywalizują od początku do końca. Bardzo fajnie, że takie kluby właśnie jak Łozina, takie kluby jak Swarek, które budują, pracują od dzieci, od podstaw, dzisiaj zaczynają odnosić sukcesy w hokeju seniorskim. To znaczy, że idą dobrą drogą, że mają własnych wychowanków. O to chodzi właśnie, żeby takich klubów jak Łozina, jak Swarek było coraz więcej w Polsce, to wtedy automatycznie ilość ludzi uprawiających hokej na trawie się podniesie i poziom nam się wreszcie podniesie do góry.